Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Bober, a dzisiaj kolejny odcinek z tej zacnej gry, jaką jest Pokemon Fire Red. Dzisiaj naszym głównym zadaniem będzie pokonanie siódmego, ósmego lidera oraz może przejście Victory Road, więc nie przedłużajmy. Tak wygląda nasza drużyna. Jak widzicie, mamy Electabuza, Snorlaxa, Primeape'a, Charizarda, Laprasa oraz Vilepluma. Weźmy sobie tego Laprasa na sam początek. Na ogół ta sala jest ognista i tutaj mamy na przykład pytania. Quiz Pokémon. Odgadnij, a drzwi do następnego pomieszczenia staną otworem. W innym przypadku zmierz się z trenerem. Jeśli chcesz zachować Pokémona dla lidera, coś tam, coś tam. Caterpie ewoluuje w Metapoda. Jeżeli damy tak, no to możemy sobie przejść, ale również możemy sobie z nim zawalczyć, a ja lubię expa. Surfowanie, dajmy sobie tutaj i to dajmy tu. Na ogół teoretycznie nie potrzebuję tego, bo i tak, i tak sobie je... Ten level sobie po prostu zdobędę w inny sposób, można tak ładnie powiedzieć. No ale jak już można. Jest 9 odznak ligi, nie ma. Chociaż taka ciekawostka teraz. Ogólnie w anime Pokémon Gary miał 10 odznak chyba. Albo miał 10 odznak, albo miał dwie odznaki, których aż nie miał. Nie pamiętam dokładnie, jak to było. Bynajmniej są odznaki, których nie było pokazanych. To, co ma jak najbardziej sens, na przykład jakby była sala, nie wiem, Pokemonów robaczych. <laughs> Zakładam, że jest sala Pokemonów na przykład lodowych i tak dalej. Zakładam, że również jest w Kanto. No tylko anime nam zarysowało to tak, jak jest. Następne pytanie. Ok, jeśli chcesz zachować, ok. Poliwag ewoluuje 3 razy. Nie. Żaden Pokémon nie ewoluuje 3 razy. W sensie on może ewoluować, ma... Poliwag ewoluuje w Politoada? Nie, fu, przepraszam. Poliwag ewoluuje w... Co ewoluuje Poliwag? Jak ten Pokémon się nazywał? Nie wiem, dlaczego użyłem akurat tego ataku, ale... Ty, zupełnie zapomniałem. Poliwhirl i później jest Poliwrath albo Politoad. Politoada dodali w drugiej generacji. Pokémon tego samego typu i poziomu nie są identyczne. Tak.
Zupełnie nie wiem, co to było za pytanie, ale się zgadzam. Okej. Chyba nie. TN28 to nie jest coś w stylu tego? Brick Breaka? Tutaj już powinien być lider, tak. Więc ja się może na szybko wyleczę przed tą walką. Na ogół ja zdaję sobie sprawę, że może was ta seria nawet trochę nudzić ze względu na to, że za dużo tutaj się jednak nie dzieje. Ale szczerze mówiąc, i tak Fire Redy lubię sobie ogrywać, więc będę miał już się na ten rok zaliczone. Dobra, lecimy w lane. Tu będzie luźno. W ogóle, jeżeli mnie gorzej słyszycie, to was przepraszam, ale nie nagrywam u siebie w domu, <laughs> więc no niestety musicie mnie znieść takiego, jakim aktualnie jestem. No dobra. I Arcanine. Weź może teraz Snorlaxa, bo czemu nie? Czemu akurat ty atakujesz tym? Dobra. Pokonaliśmy go bez problemu. Ogólnie powiem wam szczerze, Pokemony są dość banalną grą. O, tu jest Bill. Nie, ja nie chcę nigdzie z tą iść. Wiem, że ja mógłbym jeszcze tą serię nawet wydłużyć, ale nie za bardzo widzę sens, nie lubię. Dobra, teraz musimy lecieć w Viridian City. Tu się od razu leczymy w razie co. No i teraz musimy iść tutaj. A, no to niezły jestem. A nawet na przyspieszeniu nie gram. Powrócił lider sali Viridian, wow! No i ogólnie tutaj mamy różnych ziomeczków. Są te same rzeczy co w sali. Chwila, dajmy może Virepluma. Co w sali? Co w tym budynku? No to, żem dał Primeape. Z jakąś taką siłką. Luźno widzę. Łamacz murów. Jest właśnie Brick Break. Żałuję, że nie gram na wersji polskiej czasami. Bo w niektórych momentach, jak ja słyszę niektóre te kwestie i tak dalej, to szczególnie ataki mnie rażą. Strasznie nie lubię ataków po angielsku, po polsku. Wiem, że teraz brzmi jak jakiś antypolak, jednakże krzyżowy, ale to robić. Jednakże chodzi o to, iż ja ogólnie nauczyłem się grać w Pokemony na wersji angielskiej. I uwierzcie mi, że granie na wersji polskiej jest taką katorgą dla mnie, że nie wyobrażacie sobie tego nawet. Bo ja części ataków nawet nie rozumiem, bo średnio umiem tłumaczyć sobie niektóre rzeczy. Więc cóż, taki bywa. Dobra.
Tutaj nie przejdziemy. A, możemy przejść tu. Nagranie ma dopiero 6 minut, luźno. Dobra, lecimy z nimi. Tego Primeape'a? Nie no, weźmiemy go już na tą ligę. Weźmiemy go. Taki z niego przyjemniaczek. Krzyżowy cios. I Onix to powinien na one shota paść. I Graveler to też na one shota. Dobra, teraz niech sobie wejdzie na przykład. Jakie ty masz ataki w ogóle? Nie dasz sobie rady. Lapras. Niech wejdzie Laprasik. Chociaż z Machoke'iem? Powinien sobie chyba poradzić. Dawaj. I brawo! <laughs> Electabuzz w końcu coś. Skrzeczenie to jest absolutnie niepotrzebny mi atak. No, jeszcze ty to masz one shot. Dobra. Tu mogę przejść. Oni też dostaną bardzo szybciutko po mordzie. No i nagramy ten odcinek. Ja jeszcze nagram zaraz zasłona. Nie chcę. Ja zaraz jeszcze nagram kolejny odcinek. Jak co? To fajnie. Jak pokonuję Ligę Pokémon. Już tą elitarną czwórkę. Nie chcę żadnej pożądliwości. I po tym, co zrobimy? Nie wiem, może nagram jeszcze coś dzisiaj. Bo też nie chcę was zostawiać jakoś długo bez filmów. Bo lubię sobie ponagrywać. Nie powiem, że nie. Tak przyjemnie się robi wtedy. Dobra. My idziemy tutaj. Chociaż nie wiem, ile mi się to będzie wysyłać te filmy. Będzie też super zabawa. Dobra, my musimy iść tu. Tu, tu. Nie, możemy iść tutaj. Musimy iść tutaj, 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 tutaj i mamy go. Dobra, zaczynamy w taki sposób, będzie dobrze. No i pięknie. Dobra, ten leży. Iron leży. Nidoqueen. I leży. Nidoking. O, nawet umarłem. Electabuzz. Ja właśnie przed chwilą sobie, bo teraz pewnie się zastanawiacie, czemu tak cicho się zrobiłem. Ja właśnie sobie ustanowiłem, że ja ustanowiłem, Jezus Maria, uświadomiłem, że ja na Pokemona typu Ground wysłałem Pokemona typu Electric. <laughs> Ja miałem takie, aha. Dobra, wygrałem z tobą, łatwo. S, S, S. Dobra, na razie nawet nie wiem, co on tam powiedział, szczerze mówiąc. Nie interesuje mnie to.
Jak my stoimy z długością filmu? 9 minut, to jeszcze na spokojnie zrobimy, co musimy. Możemy sobie pójść tutaj. Weźmy sobie jako pierwszego. A niech będzie Snorlax. No i cześć. Jesteś naszym rywalem. My trochę odstajemy w sumie levelowo od niego. Ojej, dobra. Vileplume. Odstajemy trochę levelowo, ale nie za bardzo chce mi się to jakkolwiek zmieniać, więc... Aj, myślałem już. Dobra, Electabuzz. Też się jakoś wykaż. Charizard. Dobra, musimy zrobić walkę starterów. Dajmy lot. Fuck. Electabuzz. Pioru. Aha. Dobra, dawaj ty. No on ma 10 leveli więcej ode mnie, więc tak naprawdę też nie powinienem się może z nim tak bawić, ale będę się z nim tak bawić, bo jestem sobą. Dobra. Mamy to. I ja je sobie na spokojnie wyleweluję później do 60 poziomów jakoś, żeby one były tak względne. I dzisiaj wam może nawet pokażę, jak przejść Victory Road bez zbytnio bicia się z innymi, bo mi się nie chce za bardzo bić z innymi. To jest Mankey. Więc dobra, tu, że mamy odznakę głazu, tu, że odznakę wody, tu, że odznakę pioruna, tu, że odznakę tęczy. Cokolwiek miałoby to znaczyć. Tu jakąś tam kolejną. Tu jakąś tam kolejną. A co w ogóle z tym chodzi? Błękitny płaskowyż, główny cel trenerów Aha. O, Psyduck. Tu Spearow, walić go. Wróciłem, było cięcie chwilowe. Uzasadnione. Telefon do mnie dzwonił. Dobra, to również mamy. I teraz musimy te wszystkie kamulce poprzesuwać. To jest na przykład Machoke. Dobra, może jako pierwszego bym sobie dał na przykład Charizarda. On nie ma może największego levela, ale chyba będzie najlepszy, bo jest całkiem szybki. Dobra, to mamy przesunięte. Ciebie nie chcę. To są takie całkiem okej Pokemony do ekspienia, no ale nie chciałbym się szczerze nimi siedzieć. Dobra, tam nie ma co. To sobie przejdziemy tak, to przejdziemy tak, to przejdziemy tak. Mówiłem, nie chcę z nimi walczyć.
Ja nie lubię walczyć z innymi. Wiecie, ja nie mam wrogów i te sprawy. Dobra, siup, siup. Jestem utalentowany życiowo. Czy znowu było chwilowe cięcie? Tak. Czy cokolwiek z tym zrobię? Absolutnie. Dobra. Lecimy dalej. Tego muszę jakoś dobrze ominąć. Hihihiha. Dobra, tam na razie nie muszę iść. Tu i tak nic nie ma. Od ciebie uciekamy. Uzdrowienie. Czy ja muszę iść tu? Chyba tak, ja muszę iść tutaj. Zrobimy siup, siup. Bierzemy jak najdalej. Musimy teraz iść tutaj. Sobie od razu pójdę po to. Team 50 to chyba był overheat, ale w sumie to nie wiem. Teraz tu. I tutaj. I teraz trzeba zejść tu. Trzeba iść sobie tutaj. W oryginalnych Pokemonach tu był Moltres, tak w ogóle, jakby ktoś chciał wiedzieć. Teraz to bodajże trzeba wziąć. Tylko nie pamiętam gdzie, czy to trzeba było wziąć tutaj? Nie, to trzeba było chyba dać... Nie, to jest bez sensu. Co ja teraz muszę zrobić? Bo się chyba trochę pogubiłem. Jeszcze trochę bym jeszcze z tamtym zawalczył, a tego bym wolał uniknąć. Pogubiłem się trochę chyba, wiecie? Chwila, tego unikamy. Z nim nie chcemy walczyć. Tu możemy iść tak. Tu jest tylko Pokeball. Z tego też nie chcę. Tu idziemy tutaj, to na pewno. Czy może tu muszę iść? Ona chyba tylko się patrzy tu, więc możemy iść tutaj, tutaj. Tak, dobrze idę. Ok. Teraz tu, tu, tu. <laughs> To da, jak mówiłem, to da się ominąć bez ani jednej walki. Co akurat jest super. Tu robimy tak. To możemy teraz wziąć i przesunąć.
Tu. Teraz my możemy pójść tutaj, tutaj. Tu idziemy w taki oto sposób. A tutaj jest ziomek, który uczy na Double Edge. No, więc to by było na tyle z tego odcinka. Ja doszedłem do Elite Road. Teraz tutaj się idzie, tu, tu i tutaj. No i cóż, ja sobie ich na szybko wyleweluję, a my widzimy się w kolejnym odcinku, czyli jutro, jak będę walczył z Elite 4. Był z wami Bober. Bye bye.